Siemaneczko marcheweczki, z tej strony Szaku, a w dzisiejszym odcinku wraz z moimi przyjaciółmi Farellem i Dzejdzejką zagram sobie w Minecrafta, ale co dziesięć sekund z nieba będzie spadała na nas fala kowadeł, dokładnie tak. Ale oprócz tego w dzisiejszym odcinku wraz z Farellem i Dzejdzejką będziemy się ścigali do skarbu. Osoba, która pierwsza dobiegnie właśnie do skrzynki ze skarbem, wygrywa odcinek. A co się w tej skrzynce znajduje, zobaczycie na koniec odcinka. A jeśli widzowie chcecie zobaczyć kolejny odcinek właśnie z Farellem i Dzejdzejką, strzelcie łapeczkę w górę, pięć łapek w górę i jutro kolejny odcinek wraz z nimi się pojawia na moim kanale. Oraz nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, ponieważ jeśli nie subujecie mojego kanału, macie dużą szansę przegapienia przyszłych moich odcinków. Także że was przedłużania, zapraszam was do oglądania.
Moi drodzy, uwaga, spójrzcie na to.
Tak, tak.
Są tutaj jakieś tabliczki,
Słuchamy.
Tu.
są skrzynki, więc słuchajcie, czytam. Uważajcie na kowadła. Jakie kowadła?
Nie wiem, na razie nic nie widzę, przecież ten, tutaj nic się nie
Nic nie ma.
Dobra, dobra.
dzieje.
Okej.
Okej, co to dalej?
Przejrzysta kryształ pogoda.
Podążaj, podąż, podążajcie za strzałkami. Jakimi strzałkami?
Gdzie są strzałki?
Eee, tam jest
Dobra, tam widzę jakąś strzałkę. Dobra, dobra.
Jest, jest, na górce,
jedna, no.
Ale poczekajcie, poczekajcie jeszcze.
no jest, jest.
Potraktujcie to jak wyścig do zwycięstwa. Wygrać może tylko jeden z was.
Uuu. Okej, czyli ja.
O, czyli o mnie piszą. No ja,
<laughs>
O...
ja, ja.
Otwórzmy najpierw skrzynki.
Ała!
Jedzonko, jedzonko.
Niebieska moja.
Spójrzcie, spójrzcie na niebo.
Jedzenie.
Okej.
Start. Co? Ja się boję.
Dobra. Co? Pięć, cztery, trzy, dwa,
Wow! Trzy, dwa.
Fala kowadeł?
jeden. Nie! Ja się chowam!
Nie!
Co?
Chatka przeżyła.
Dobra, ja biegnę, ja biegnę.
Biegnij, biegnij!
Dobra, go.
Kolejne drzewko, chodźcie pod drzewko, pod drzewko, pod drzewko.
Go, go, go.
Pod drzewo pierwsze, dawajcie!
Drzewko, dobra, dobra, dobra.
Lecą! Ja
O,
Ja nie mogę,
dziękuję!
gościu!
przecież my nie przejdziemy tam.
Pod kolejne!
Go, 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 go!
Pod kolejne drzewko.
Jestem, jestem pod kolejnym drzewem.
Dobra, ja też jestem z tobą, ja biegnę za Farellem.
Ej, jestem, jestem! Jezus, było blisko.
Siema! Jak tam mordeczki?
Siema.
Dobra, od razu biegniemy. Woo!
Dobra, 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 dobra. Nie no, potknąłem się. Nie, halo.
Pod kolejne drzewko, dawaj tu, dawaj, Szaku, szybko.
Nie chcę wam nic mówić, ale kowadła przechodzą przez drzewa. Trzeba
One się
Serio?
szybko uciekać. Tak,
nawarstwiają.
Nie!
szybko biegniemy, biegniemy.
Biegnij, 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 biegnij.
Kolejna fala. Ja
Ja nie mogę,
Nie, nie, za...
pod drzewko, ja pod drzewko.
przecież
Nie leć, nie leć dalej, nie leć, nie leć.
Dobra, uwaga!
zaraz nic nie będziemy widzieć.
Ej, tam jest kolejna strzałka, patrzcie, tam jest kolejna strzałka na górze.
Go, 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 go! Szybko! Widzę, widzę.
Jestem.
Dobra, nie, padnę, padnę, padnę!
Dobra, ja też jestem.
Łap tę
Szaku,
Uważaj!
rękę!
dawaj!
Jak blisko!
Przeżyłeś to!
Nie wiem jak.
Biegnijcie, biegnijcie! Stop, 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 stop!
Ej, skrzynia!
Skrzynka! O, diamentowa
Widziałem to!
Co tam jest?
klata!
Widziałem!
Diamentowa klata!
O nie!
Nara!
Ej, ja chcę kolejną.
Oddawaj!
O kurde, go, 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 go!
Tu jest kolejna skrzynka i tu jest skrzynka obok, nawet dwie.
O nie.
Ej, oddawaj! No kurde!
Mam skrzynkę, mam skrzynkę! Klata kolejna!
Ja mam skrzynkę!
<laughs> Lecą!
O.
Obym nie zginął.
Mam hełm!
Żyję.
Mam hełm!
Ej, J J ma hełm!
Haha!
Nie, oszukane.
O nie, będzie przerąbane, będzie przerąbane. Jeden, lecą kowadła, ja jestem na środku!
J J, stój, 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 stój!
Lecą kowadła, nie, nie dostanie, dostanie, jest, żyję!
No i po Farellu. Żyje! Biegniemy do niego, J J.
Przeżyłem.
Szybko pod kolejne drzewo, pod kolejne drzewo, pod kolejne drzewo.
Jestem pod drzewem, jestem pod drzewem, jestem pod drzewem.
Lecę, Farell, pod twoje drzewo! Nie, broń!
Jestem!
Dawaj!
Aaaa!
Szaku!
Gdzie wy jesteście?
<laughs> No, na górkę wchodzimy, J J, do tej strzałki.
Przeżył, przeżył. Dobra. Nie wiem jak trzeba przejść przez tą górkę, dobra.
Dobra, trzy, dwa, jeden, go!
Nie no, przecież to się nie da.
Go. O kurde, o kurde.
Da się da.
Trzy, dwa, jeden, lecą kowadła.
Dobra, jest po mnie, nie ma opcji.
Jestem!
Ja się boję.
Jestem w kopalni!
Nie, nie żyję.
To jest taki... Nie no, znowu leżę.
No, siema. No i...
Przeżyłam.
Żyję!
Szaku dostał!
Biegnij do Farella, biegnij do Farella, biegnij do Farella. No do przodu kawałek.
Dawaj, J J K!
Nie!
Dobra, jestem, jestem nad wami chyba, jestem chyba nad wami, tak.
Dobra. Jesteś?
Jesteś nad nami?
No, tak nad wami, tu nikt, no nikt kogoś z was widziałem.
Jak nad nami? <laughs> To dawaj, dawaj, J
Uważaj.
Tak, jestem, jestem za wami, widzicie mnie, patrzcie.
J K.
Jestem
Uh!
Gdzie on jest?
za wami. Macie kilofy?
Dawaj, Szaku!
Macie jakieś kilofy?
Lecą kolejne!
Uważaj!
Nie, żyję, żyję.
Czy, czy co mamy? Kilofy?
Kilofy, kilofy, kilofy.
Nie, ale mamy drzewo i właśnie będziemy robili kilofy na szybkości.
Nie.
Aha, no to róbcie, bo ja tutaj się przekopuję.
E, jak zetnę pień... Aha, dobra, to drzewo nie znika, okej, okej.
O, gościu.
J J K, uważaj, uważaj, nie? Bo tu się robi groźnie.
Ja uważam.
Dobra, jestem, jestem! Siema!
Gdzie?
Tutaj!
Gdzie?
Bon voyage! Ej, gdzie wy jesteście?
Gdzie?
Jakie bon voyage, stary!
Ej, ej,
Bon voyage!
Jakie bon voyage!
Tam jest!
to, to, patrz, patrz!
Tam jest!
Jestem!
Siema, elo!
Siema!
Na niebie? Ja go nie widzę.
Brawo!
No jakim niebie?
A tutaj!
Marfet.
Myślałem, że jesteś u góry gdzieś. Mówię, jestem u góry. Ale laguje!
Siemano! Masakra jest.
Stary, czy ty masz jakieś przyrządy?
Mam dirta.
Patrzcie, co tu się dzieje?
Super.
Kolejna fala!
Z dirta nic nie zrobimy. Łopatki nam robię, nie? Masz.
Dobra, rób, rób.
Drewniana.
Łopatki!
Patrz, drewniana.
No. Łopatka dobra jest.
No a co byś chciała innego?
Przerzucam te kowadła tutaj.
Łopatkę łap, też drewnianą.
Ale laguje, masakra. Szybko musimy tam lecieć.
Daj mi jedną łopatkę, J J K. Ja jeszcze tutaj szybciutko wykopię trochę drewna.
Dobra, mam trzydzieści dirta.
O!
Nie no, ja się boję.
trzydzieści dirta?
Ta.
Dobra, jest git, jest git.
Tyle chyba starczy. Dobra, mamy tutaj przejście takie owe.
Dawaj, dawaj, musimy się przekopać, stary. Dawajcie pod ziemię, pod ziemię, go, za mną.
Lekko nie będzie.
Pod ziemię?
Za mną, tak.
No dobra, skoro tak.
Bo inaczej tego nie przejdziemy. Jak ty chcesz to przez to przejść?
No okej, dobra. Tylko uważaj, żeby kowadła na ciebie nie spadły.
Wiem, dlatego trzeba ostrożnie kopać. Jestem pod kolejnym drzewem. Dobrze, to dobrze znaczy.
Dobra.
Ej, kowadło spadło.
Jest skrzynia? <laughs> Czekaj, uważaj.
Nie wiem, czy jest skrzynia, stary.
Co mnie podkopujesz?
Musimy zejść jeszcze niżej. Uważajcie, bo nie mamy nad głową nic! Dirt!
Nie, no jest, patrz. U mnie normalnie mogę się kopać do góry.
Dobra, udało się. Okej, dawaj, Szaku, dawaj, J J K. Już prawie jesteśmy. Nie kop! <laughs> Chodź za nami. Ja dziękuję, jak szarpie.
Dobra.
Nie no, masakra.
Ale że ktoś mi przydzielił mnie.
Nie, niechcący, niechcący.
No stawiaj się!
Farell!
Szaku, nie, bo zginiesz!
Żyję, żyję. Jest dobrze.
Żyjesz? Przeżyłeś to? No nie wierzę w to po prostu.
Tak, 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 tak. No i jak... Możemy tu przejść?
Uważaj, uważaj, uważaj! Nie kop, nie kop J J K nad głową, co ty robisz?
Dobra, ja ryzykuję, ryzykuję, ryzykuję.
Zabijesz nas! Jesteś nienormalna! Nie kop tak!
Dobra, musicie... Pod, podskoczyć na to, normalnie na to podskocz.
Czekaj, czekaj, nie kowadła polecam. No dobra.
Jezu, jakie lagi.
Dobra.
O kurde, dawaj, dawaj, Szaku, dawaj, dawaj, ja nie chodzę, ja nie wychodzę jeszcze.
Dobra, mamy, jest, jest nad nami chyba, tak? Jest dobrze? Jest dobrze.
Ja żyję, ja żyję, ja żyję.
E, teraz tutaj chyba. Tu, tu.
Dobra. Ja schowałem się.
Dobra, wszystko, dobra, jest, jest, jest wszystko git. Ej, tylko wiecie co, mam problem, bo ja nie wiem gdzie jesteśmy. Ale tam jest strzałka, widzę strzałkę.
Do gó-
Tylko to nie jest, czy to nie jest stara strzałka? Chyba nie.
Nie wiadomo. Już się zgubiliśmy.
Jaka stara strzałka? To jest jedyna strzałka.
No. Dobra, to chodźcie tutaj, chodźcie tu.
<laughs> Dawaj, Szaku.
To jest zabudowane, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Dobra, dobra.
Nie, tu.
Dobra, udało mi się! Padłem.
Co ci się udało?
Jest.
Przejść.
Dobra.
O nie. Czekaj, czekaj. Dobra.
Tam jest strzałka, tam jest strzałka.
Schowaj się, schowaj się, J J, bo dostaniesz w łeb.
Dobra, jest git, jest git, ja tu postawiłem.
Git! Woo! Czekaj.
Puść mnie! Dobra.
Jak mam cię puścić? Nie pchaj mnie pod kowadła! Nie ma jak przejść teraz, kurde.
Ja nie mogę, ty jesteś panikarz pierwsza liga, panika gaming w Minecraft.
Eee... A jakbyśmy pod ziemią przeszli?
Tak, jedyna, jedyne wyjście, to żeśmy utknęli.
Czekajcie, pod ziemią przejdziemy. Ale ja mam dirta. Trzymaj.
Ale ja nie będę kopał tutaj, bo nie wiem, co się dzieje u góry.
Ja mam też.
To ja wykopię, odejdźcie.
Dobra, Szaku, próbuję.
Czas poświęceń nadchodzi.
Ja się boję.
O, nic.
O.
No i śmiało, lecisz.
No i idziemy.
A mi się wydaje, że my nie w tą stronę w ogóle idziemy.
Idziemy, idziemy, ja tą strzałkę widziałem. Ja mam dobry wzrok. Jesteście za mną?
Ta, cały czas.
Okej. Drzewo! Hip, hip!
Drzewo?
Skrzynia!
Woohoo!
Skrzynkę mamy!
Jaka skrzynka?
Jesteś?
Jestem,
Gdzie?
I hełm.
jestem, pokaż.
Co masz w skrzynce?
Hełm
Co było w skrzynce?
Co masz w skrzynce?
diamentowy. Hełmik.
Co?
Hełm.
Diamentowy hełmofon.
Oh yeah. I gdzie teraz?
Dobra, no nic, robimy
Jakie lagi.
E, ale tylko nas jest strzałka już praktycznie.
podkop dalej.
Przechodzimy tam? Nie, no przecież ja tam...
Au, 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 au. Jak ty chcesz, Szaku, przejść? Po kowadłach?
Nie, no tak, normalnie idziemy. Jak szefostwo. Tak jakby to było, byłoby nasze.
Myślisz, że damy radę?
Pomału. Zapraszam za mną. Szakut, budowlaniec, bezpieczna droga. Zapraszamy.
Co my byśmy bez niego zrobili?
Stuk, puk, Szaku, e, buk, bruk. Firma, Szaku Company.
Tak sobie przejdziemy. Musicie odejść kawałek jedno. Ja tu wam zbuduję takie schodki.
Nie no, ja bym to inaczej zrobił, to zaryzykował i poszedł górą. Kurczę.
Tak!
Chcesz ryzykować?
Nie no, już tak, taką drogę długą przeszedłem, że więc nie chcę ryzykować.
Dobra, tu skopcie, weź odejdź. Sko o, bo no nie, dobra, weszliśmy normalnie, jest git.
Ej, no spadłam przez...
No kładź, kładź to, lakie lagi! Dobra, jest.
Nie no, takie
Udało się
Przeżyłeś
lagi, że nie
położyć.
to?
Tak, przeżyłem.
mam pytań.
Chodźcie do mnie.
Idziemy? Nie mogę. Czekaj.
Dobra.
Już wam tutaj wykopuję, chodźcie, chodźcie.
Super, ale że Szaku tak kieruje.
E, widzicie, widzicie strzałkę? Ona jest koło nas.
Widzimy strzałkę, no.
Wow, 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 wow.
Czekaj.
Ja widzę też
Wow, kowadło przed...
O, kowadło cię przygniotło!
setki kowadeł.
Co jest? Przygniotło mnie.
Przecież... Ale przeżyłeś?
Spadło na nie, spadło mu na głowę i się
Tak.
Buduj!
położył.
Buduj!
Buduję! Nie wiem, co się dzieje.
Dobra, ja tędy nie przejdę.
Dobra, jest git, jest git, jest git.
Ja pierdziu. Dobra. Ja bym teraz tak szybko poszedł tam na dół gdzieś.
Ty szybki Billy, poczekaj. <laughs>
Czy podbudowujemy się do góry i u góry budujemy szlak? To było najlepsze.
Ale pa, już jest strzałka obok nas. No nie, no dobra, ryzykuję.
Idź, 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 idź.
Skarb, skarb.
Ja nie idę. Le lecą kowadła. Nie, nie pchaj mnie, J J.
Jestem. Tu jest skrzynia jakaś, tu jest jakaś skrzynia.
No idź!
Skrzynkę mam. Mam skrzynię, jestem przy skarbie.
Nie, dostanę w łeb!
Co masz?
Zabudowałem się!
Co masz?
Daj szybko, Dzejdzejka sobie dirta nad łeb!
Nic nie było.
Nic nie było?
Nic nie było.
Szaku, dawaj, dawaj, co było?
Czy my zrobiliśmy kółko właśnie?
Dobra, osoba może wygrać tylko jedna. Także żegnajcie, kompanii!
Nie! Dżedżejka, bij go! Tam miał diamentowy miecz, tylko jeden!
Żegnajcie! Żegnajcie! Dawaj ją! Nie!
Ja uciekam do góry.
No nie!
Aaa!
Nie, dostałem kowadłem!
Tak! Wygrałem!
A ja dostałem
Przepraszam was, kochani.
Najgorzej!
kowadłem na koniec!
No
Przecież
Najgorzej!
musiałem.
a, to było normalne, że trzeba iść pierwszym, bo jak Szaku poszedł pierwszy, to wiadomo, że on wygra.
Tak jest!
Ale było miło, dziękuję wam. Trzymajcie się, siema. Ale że to tak przekozacko wyglądało.
Wow!
Ło, gościu! Cały świat kowadeł.
Ile tego jest? My przez to przechodziliśmy. Ja dziękuję.